Podpisano umowę na wykonanie modernizacji budynku Biblioteki Pedagogicznej w Szydłowcu, która jest filią Radomskiej Biblioteki Pedagogicznej. Koszt całej inwestycji to blisko cztery miliony złotych, a środki na to zadanie w całości pochodzą z budżetu samorządu województwa mazowieckiego.
Bardzo nowoczesny, przystosowany do realizacji wszystkich zadań tej filii biblioteki w Szydłowcu, ale jednocześnie będzie też miejscem spotkań zarówno autorskich, różnego rodzaju mniejszych koncertów, różnych imprez takich kulturalnych, więc będzie się świetnie komponował, wpisywał w tą przestrzeń Szydłowca, uporządkowany teren. Do tej pory wyglądało to trochę jak za czasów P R L u.
W budynku zastosowane zostaną nowoczesne rozwiązania architektoniczne, w tym przeszklona ściana i winda, która umożliwi dostęp do biblioteki osobom niepełnosprawnym. Zagospodarowaniu ulegnie teren wokół placówki, gdzie powstaną nowe miejsca parkingowe oraz elementy małej architektury.
Można powiedzieć, że to jest nowy budynek, bo rzeczywiście jest na starej bryle i oparty na, na starych konstrukcjach, ale praktycznie będzie w dużym procencie zmieniony. Będą wyburzone ściany, będą wyburzone stropy. To będzie bardzo nowoczesny budynek z y, taką komfortową przestrzenią także i dla osób odwiedzających.
Jak podkreśla dyrektor biblioteki, dzięki tej modernizacji mieszkańcy Szydłowca zyskają całkiem nową przestrzeń do spędzania czasu.
Dzięki temu, że stworzymy warunki do, do pracy dla nauczycieli, to ta oferta e, dla mieszkańców się poszerzy. Ona będzie dużo, dużo lepsza, dużo bardziej e, kompletna i dostosowana do współczesnych potrzeb.
Rozpoczęcie prac remontowych zaplanowane jest na początek maja. Wykonawcą inwestycji jest firma W B M Inwestycje. Według umowy czas na realizację zlecenia wynosi osiem miesięcy. W tym okresie filia biblioteki będzie znajdowała się w budynku zastępczym.